W poprzednim odcinku Encyklopedii Staropolskiej opowiadałem Wam o twierdzach dawnej Rzeczpospolitej. Miały one ogromne znaczenie strategiczne. Jednak dla przeciętnego człowieka żyjącego w XVI czy XVII wieku to nie zamki i fortece były najważniejszymi punktami na mapie. O wiele ważniejsze w codziennym życiu były karczmy. Staropolskie karczmy były odpowiednikiem dzisiejszych pubów czy restauracji. Często pełniły też funkcje, nazwijmy je, hotelowe. Można więc było w nich przede wszystkim zjeść i wypić, a także wypocząć w trakcie podróży, czy zamieszkać, na przykład na czas jarmarku czy sejmiku. Choć cieszyły się ogromną popularnością, to z dzisiejszej perspektywy nie były przesadnie wygodne i przyjazne. Bywalcy tego typu przybytków musieli pogodzić się z brudem, ciasnotą i niskiej jakości jedzeniem. Podczas podróży sposobem na radzenie sobie z niewygodami było wożenie własnej żywności i posłań, a przede wszystkim znieczulanie się napitkami. Ilustracją dla dzisiejszego materiału będą dwie zachowane XVIII-wieczne karczmy. Z Suchej Beskidzkiej, wciąż znajdująca się w centrum miejscowości, i tak zwana Czarna Karczma spod Wilka, przeniesiona do Orawskiego Parku Etnograficznego w Zubrzycy Górnej. Obie pamiętają czasy Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest wydawnictwo Replika, które odpowiada za wydanie serii trzech interesujących książek w cyklu Szabla i miecz. Książki są dobrą propozycją dla widzów Encyklopedii Staropolskiej. Są to bowiem powieści historyczne, których akcja osadzona jest w czasach świetności Królestwa Polskiego. W sidłach diabła to historia oparta o życiorys Stanisława Stadnickiego, słynnego diabła z Łańcuta. Mąż Krwawy osadzony jest w czasach Kazimierza Wielkiego, zaś Zamek Gardłorzeziec opowiada dzieje rycerza wyruszającego do boju z Tatarami. Jeżeli szukacie wciągającej lektury na letni wieczór, serdecznie zachęcam Was do odwiedzenia strony wydawnictwa Replika. Pakiet trzech książek kupicie tam z dużym rabatem. Link do sklepu internetowego wydawnictwa znajdziecie w opisie. Teraz zaś zapraszam Was do staropolskiej karczmy. Karczmy rozpowszechniły się na ziemiach polskich już w czasach średniowiecza.
Wspominał o nich Gall Anonim przy okazji opisywania żałoby po pierwszym polskim królu, Bolesławie Chrobrym. Po śmierci Chrobrego nikt uczty głośnej nie wyprawił, żaden mąż szlachetny ni białogłowa w suknie uroczyste się nie przystroili. Ani oklasków, ani dźwięków lutni po gospodach nikt nie zasłyszał. Żadną piosnką dziewczęcią, ani odgłosem wesołości echo po ulicach nie zabrzmiało. To źródło, a za nim wiele innych, wskazuje, że już w średniowieczu karczmy były po trosze restauracjami i hotelami, po trosze miejscami, w których królowały tańce i muzyka. Przez wieki popularność gospód na naszych ziemiach nie słabła. U progu powstania Rzeczpospolitej Obojga Narodów niemal każda większa osada posiadała taki obiekt. W miastach zaś bywało ich nawet kilka. Karczmy różniły się między sobą. Te wiejskie przeznaczone były zazwyczaj dla mieszkańców danej gromady. Zajezdne, zwane też gościńcami, dla podróżnych. Właścicielami gospód mogli być plebani lub mieszczanie, wówczas mówimy o karczmach plebańskich lub mieszczańskich. Przede wszystkim zaś szlachta, ta prowadziła karczmy dworskie. Średnio zamożni panowie bracia co do zasady woleli samodzielnie administrować swoimi karczmami. Wówczas karczmarz był niejako pracownikiem dworu i musiał rozliczać się z bieżących dochodów. Bogatsi herbowi woleli zaś takie obiekty wynajmować, oddawać w arendę, jak się wówczas mówiło. Taki najem trwał określony czas, zazwyczaj od 3 do 9 lat. Szlachcicowi gwarantowało to stałe dochody, a jednocześnie zwalniało go z bieżących spraw, np. remontów budynków karczemnych. Status własnościowy przekładał się na ofertę karczmy. Arendarze, szczególnie krótkoterminowi, zainteresowani byli zazwyczaj wyciśnięciem ze swojej inwestycji maksymalnego zysku. Nie zawsze w uczciwy wobec klientów sposób. Z funkcjonowaniem karczmy związana była tak zwana propinacja. Było to wyłączne prawo właściciela dóbr ziemskich do produkcji i sprzedaży alkoholu oraz czerpania z tego tytułu zysków. Oznacza to, że w danej karczmie nie można było sprzedawać np. piwa czy gorzałki z obcego źródła. Zakaz ten jednak nierzadko łamano. Czasem karczma była dzierżawiona wraz z prawem propinacji. Wówczas opisywane przywileje przejmował za stałą opłatą arendarz. Często arendarze pełnili jednocześnie rolę karczmarzy. Wśród nich zdarzali się też prawdziwi bogacze, najmujący sobie ludzi do pracy. Karczmarz zaś był w danej gromadzie postacią bardzo ważną, choć nie zawsze szanowaną. Czasem uznawani byli karczmarze za zauszników dworu, oko i ucho pana, czasem zaś za doradców i powierników. Często łączyli oni swoją pracę z inną specjalizacją – kowala, kuśnierza, rzeźnika czy szewca.
Karczmarze rekrutowali się z wszelkiej maści ludzi luźnych, czasem zubożałych mieszczan, tzw. łyczków. Od XVII wieku zaś zarówno wśród karczmarzy, jak i arendarzy było coraz więcej Żydów. Szczególnie na południowo-wschodnich rubieżach dawnej Rzeczpospolitej. Pod koniec wieku XVIII prowadzenie gospód uznawano już za zajęcie typowo żydowskie. Pakiet zaleceń dla karczmarza idealnego pozostawił Jakub Haur, autor Ekonomiki Ziemiańskiej Generalnej, czyli encyklopedii poruszającej tematykę rolniczą i nie tylko, będącej w zasadzie poradnikiem spraw codziennych. Według Haura karczmarz powinien odznaczać się konkretnymi cechami. Karczmarz powinien być zawsze trzeźwy, czujny, baczny i ostrożny na wszystkie strony, dla jakiej przygody, bo w takowym natenczas ludzi zgromadzeniu różne w różnych głowie muszą być fantazje i zamieszania. Znajdują się tanecznicy, są też napastnicy i złodzieje na nieszczęście ludzkie. Jedni piją, drudzy się biją. Powinien tedy być karczmarz na to czułym i ostrożnym. Ma być także ludziom ochotny, ludzki, przychylny i każdemu wygodny. Oferta spożywcza karczmy nie była przesadnie rozbudowana. Podstawowym napitkiem było oczywiście piwo. Jego jakość była bardzo różna i w źródłach łatwo odnaleźć można narzekania na ów napój. Przykładowo satyryk Krzysztof Opaliński określał karczemne piwo jako godne wyłącznie tego, aby truć nim diabły w piekle. O wiele rzadziej w karczmach serwowano miód i wino. Od XVII wieku popularność zaczęła za to zdobywać gorzałka. Ta w kolejnych wiekach i w wielu miejscach wyparła piwo i stała się najpopularniejszym alkoholem spożywanym przez gości. We wzroście popularności wódki wielu moralistów XVIII-wiecznych widziało źródło zła szerzącego się w Rzeczpospolitej. Jednym z nich był ksiądz Serafin Gamalski, autor przestróg duchownych wydanych w 1742 roku. O, gdyby taki proces na wódkę wydano, żeby jej bez medyka rady nie pijano. Wyschłoby w Polsce naszej źródło wiela złego, lepsze by wybuchnęło dobra potrzebnego. Jeśli zaś chodzi o jedzenie, to nie różniło się ono od ówczesnych standardów. Podstawą były groch i kapusta, podpłomyki, polewki, suszone mięso czy ryby. Dla bogatszej klienteli ubijano drób lub organizowano inne mięsiwa. Była to jednak rzadkość. A jak wyglądała staropolska karczma? Prawie zawsze był to budynek drewniany, kryty wysokim, słomianym, rzadziej gontowym dachem. Bryła karczmy wyposażona była z reguły w ganki i podcienia. Wnętrze dzieliło się na izbę karczemną, w której przebywali goście, a także alkierze, to jest sypialnie dla gości, a także komory służące do przechowywania zapasów. Karczmy budowano z reguły albo na planie prostokąta, albo litery T.
Karczmy plebańskie stawiano w sąsiedztwie kościołów. Zdarzało się, że skłonni do zaczepek właściciele budowali karczmy w pobliżu granic swoich włości, tak aby zachęcać do korzystania z ich oferty chłopów ze wsi należących do konkurenta. Nierzadko prowadziło to do gorących sporów. Osobną kategorią gospód były wspomniane już przybytki przeznaczone przede wszystkim dla podróżnych, tak zwane karczmy zajezdne lub gościńce. Lokowano je przy szlakach handlowych, zarówno tych ogólnokrajowych, jak i lokalnych. W ich wnętrzach, oprócz izb i alkierzy, znajdowały się też tak zwane stany, czyli pomieszczenia dla koni i wozów. Wnętrze karczmy, niezależnie od jej rodzaju, wyposażone było w proste drewniane sprzęty: stoły, ławy i stołki. W alkierzach nie można było raczej liczyć na wygodne królewskie łoża. Strudzonym wędrowcom zazwyczaj musiały wystarczyć szerokie ławy do spania. Do rzadkości należały karczmy wyposażone w drewniane łóżka z pierzynami i poduszkami. Karczmy nie posiadały toalet. Myto się w misach lub bezpośrednio pod studnią. Potrzeby załatwiano na łonie natury. Cechą charakterystyczną karczmy była wywieszona na niej wiecha. Stąd brały się powiedzenia chodzić od wiechy do wiechy, czyli od karczmy do karczmy, czy przysłowia w stylu gdy piwo kwaśnieje, wiechę chowają. XVII-wieczny poeta Wacław Potocki pisał w jednym ze swoich dzieł: wieniec na wino, wiechę na piwo, krzyż na miód wieszają. Sugerował w ten sposób, że karczmy używały różnych oznaczeń w zależności od serwowanego w nich alkoholu. Karczmy miały też swoje charakterystyczne nazwy. Wśród zachowanych w źródłach odnaleźć można określenia takie jak radość, uciecha, hulanka, zabawa, czekaj, utrata, piekło, Rzym, zawada, przekora czy wilcza jama. W nazwach tych odbija się wizerunek karczm, siedzib uciechy i radości, lecz także pijaństwa, grzechu i rozbójnictwa. Myliłby się jednak ten, kto uznawałby, że w karczmie wyłącznie pito i się bito. Rolę karczmy dobrze scharakteryzował Józef Ignacy Kraszewski. Choć wybitny historyk żył i tworzył w wieku XIX, to jego opis pasuje równie dobrze do czasów wcześniejszych. Gdzieś jest wieś bez karczmy? Byłoby to stworzenie bez głowy. Karczma bowiem jest miejscem schadzki, rady i wesela. W niej się wszystko nawiązuje i zawiązuje. W niej żal jeden drugiemu wylewa, w niej się kłócą i biją, i swarzą, i godzą, i kochają. Karczma to serce wsi. Rzeczywiście, karczmy spełniały, szczególnie w społeczeństwach wiejskich, rolę lokalnych centrów rozrywki. Organizowano w nich biesiady i tańce. W izbach karczemnych spotykano się i obradowano. W karczmach odbywały się sądy i wesela. To dlatego wspomniany wcześniej Haur zaleca karczmarzom, aby przykładali szczególną uwagę do zatrudniania odpowiednich muzyków.
Karczmarz ma mieć muzykę zwyczajną, dudę i skrzypka, którym tanecznicy płacą, osobliwie ci, którzy w tańcu przodują. Karczmarz jednak ma też pewnych czasów utraktować muzykę, aby się od niego gdzie indziej nie oddalali. Albowiem szynk bez muzyki, wóz bez smarowidła, taniec bez dziewki za nic nie stoi. Karczma pełniła też rolę sklepu. Można było w niej kupić nie tylko żywność i napoje, lecz także różnego rodzaju przydatne akcesoria, takie jak gwoździe czy narzędzia. Od karczmarza chłop mógł nabyć też sól, niezbędną w staropolskim obejściu. Pora odpowiedzieć na pytanie postawione w tytule tego materiału. Czy przeżyłbyś w staropolskiej karczmie? Jedną noc pewnie tak. Załóżmy jednak, że jesteś XVII-wiecznym podróżnikiem. Nie dość, że musisz przedzierać się przez tonące w kałużach i błocie drogi, brodzić w rzekach i znosić zmienne warunki atmosferyczne, to jeszcze nie możesz liczyć na odpoczynek w wygodzie i spokoju. W licznych relacjach, spisanych zarówno przez mieszkańców Rzeczpospolitej, jak i cudzoziemców, nie brakuje doniesień, że pobyt w karczmach nie należał do bezpiecznych ani miłych doświadczeń. Z jednej strony łatwo było trafić na pijacką burdę, z drugiej warunki lokalowe i oferta żywieniowa pozostawiały zazwyczaj bardzo wiele do życzenia. I tak często za łóżko służyła w alkierzach rozściełana na klepisku słoma, na którą narzucona była płachta materiału. Meble były bardzo proste. Czasem alkierze były zbiorowe, spano w kilka osób. W zaśnięciu nie pomagało wszechobecne robactwo. Spokojny sen zaburzały też hałasy i rozliczne zmartwienia, przede wszystkim przed złodziejami. Posłuchajmy, jak pisał o tym śląski podróżnik z czasów stanisławowskich, Jan Jakub Kausch. Podróżny nie ma co marzyć o gościnnym pokoju, o łóżku. Nie może nawet liczyć, że zaspokoi głód. Zajazd w mieście czy na wsi tym tylko różni się od zwykłego domu, że składa się z jednej wielkiej izby z kominem i ma wielką stajnię dla koni podróżnych. Kto przywiezie z sobą znaczny zapas żywności i inne niezbędne przedmioty, może oczywiście liczyć na zabezpieczenie pozostałych drobnych potrzeb. Kto jednak tego nie uczyni, dotkliwie odczuje braki na każdym kroku. Kilka nocy w podróży i odpoczynku w takich warunkach dla człowieka XXI wieku zakończyłoby się zapewne poważną chorobą. A ta w okresie staropolskim zazwyczaj oznaczała śmierć. W dzisiejszym odcinku Encyklopedii Staropolskiej to już wszystko. Serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zostawiania łapek w górę, a także wspierania mnie za pośrednictwem Patronite, YouTube i darowizn wpłacanych bezpośrednio na konto podane w opisie. Za obejmowanie mecenatem mojej działalności serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Czołem!